Hejka. Mamy dzisiaj do rozwiązania zadanie z treścią, będące mm, zadaniem z funkcji wykładniczej, jak się za chwilę okaże. Mamy treść. W dwutysięcznym roku liczba mieszkańców pewnego miasta wynosiła dwieście czterdzieści tysięcy. Z każdym kolejnym rokiem wzrastała ona o pięć procent. Mm, Wiemy, że dla t całkowitego większego równego od zera, czyli dla t po prostu naturalnego, funkcja L od t określa liczbę mieszkańców tego miasta po upływie t lat. Mamy wyznaczyć wzór funkcji L od t i obliczyć, w którym roku liczba mieszkańców przekroczy trzysta tysięcy. Tutaj oczywiście jest to zadanie, y, z kontekstem praktycznym, natomiast powinna być tutaj zawarta informacja, że w przybliżeniu jest to pięć procent, no bo problem jest taki, że po pewnym czasie liczba mieszkańców nie byłaby po prostu, y, całkowita. Natomiast my oczywiście ten problem sobie pomijamy i próbujemy zastanowić się, przeanalizować, jak zachowuje się liczba mieszkańców tego miasta. No to zobaczmy, L od zera to jest nic innego jak liczba mieszkańców po upływie zera lat, czyli ta początkowa, dwieście czterdzieści tysięcy. L od jedynki, no to będzie liczba mieszkańców po pierwszym roku, czyli to będzie dwieście czterdzieści tysięcy powiększone o pięć procent. No i teraz tu musimy sobie przypomnieć, że jeżeli mamy wzrost o pięć procent, to obecna liczba mieszkańców stanowi sto pięć procent poprzedniej liczby, czyli w ten sposób możemy to zapisać. Ewentualnie możemy to zapisać jako razy jeden przecinek zero pięć i ja tak bym proponował to zrobić. Dalej liczba mieszkańców w drugim roku to będzie liczba mieszkańców w pierwszym roku znowu pomnożona przez to jeden przecinek zero pięć, czyli znowu powiększona o pięć procent. Oczywiście o pięć procent właśnie tej wartości, dlatego to, to mnożymy przez pięć, jeden i pięć setnych, wobec czego dostajemy dwieście czterdzieści tysięcy razy jeden przecinek zero pięć do kwadratu. No to L od trójki analogicznie to L od dwójki razy jeden przecinek zero pięć, czyli to będzie dwieście czterdzieści tysięcy i razy jeden przecinek zero pięć do trzeciej. I tak dalej. Myślę, że już widzimy tutaj pewną zależność. Jak tutaj sobie dopiszę jedynkę i jak tu pomnożę przez jeden i pięć setnych do zerowej, no bo to oczywiście niczego nie zmienia, bo to jest po prostu jedynka, a jedynka jest elementem neutralnym mnożenia, no to widzimy właśnie taki związek, że L od, e, właśnie pewnej liczby to jest dwieście czterdzieści tysięcy razy jeden i pięć setnych właśnie do potęgi tej liczby.
Czyli ogólny wzór będzie taki, że L od t to jest po prostu dwieście czterdzieści tysięcy razy jeden przecinek zero pięć do potęgi t, no bo oczywiście dalej ten, ta zależność nie będzie się w żaden sposób psuła. Teraz mamy obliczyć, w którym roku liczba mieszkańców tego miasta przekroczy trzysta tysięcy. Można liczyć po prostu mm, liczbę mieszkańców w kolejnych latach, tak jak sobie tutaj zapisaliśmy. Natomiast y, ja bym proponował no właśnie zapisać nierówność, że L od t ma być większa niż trzysta tysięcy, czyli to jest mm, dwieście czterdzieści tysięcy razy jeden i pięć setnych do t większe niż trzysta tysięcy. Jak to sobie podzielimy przez dwieście czterdzieści tysięcy, to dostaniemy po prawej stronie jeden przecinek dwadzieścia pięć i my chcemy się dowiedzieć, od którego t, co jest bardzo istotne, całkowitego ta nierówność zachodzi. Czyli my chcemy właśnie wiedzieć, no bo jeżeli to t będzie wynosiło powiedzmy trzy i pół, to znaczy, że dopiero w czwartym roku przekroczymy tą liczbę trzystu tysięcy, no bo w trzecim roku jeszcze będziemy poniżej właśnie trzystu tysięcy. Dobrze, no to podnosimy jeden przecinek zero pięć mm, do kolejnych potęg. I jak policzymy, no to jeden przecinek zero pięć do czwartej to jest jeszcze w przybliżeniu jeden przecinek dwadzieścia dwa, a jeden przecinek zero pięć do piątej to będzie w przybliżeniu jeden przecinek dwadzieścia osiem. Czyli mamy już wzór wyznaczony, a dalszą odpowiedzią do tego, w którym roku, no to będzie w piątym roku. Zadanie bardzo typowe, jeżeli chodzi o ostatnie matury w nowej formule. Bardzo często trafia się jakieś zadanie właśnie z kontekstem praktycznym z funkcji wykładniczej, więc warto to krok po kroku sobie przeanalizować. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy i zachęcam do zostawienia łapki w górę.